Dzień dobry Państwu, nazywam się Maria Putz i zapraszam na spacer po fermie bydła mięsnego w Gorzycach. Ferma zlokalizowana jest w powiecie wrzesińskim w gminie Miłosław i jest częścią rodzinnego gospodarstwa, którą mam przyjemność prowadzić z ojcem i dwoma braćmi. Wprowadzając Państwa w fermę, szybko opowiem o liczbach. Mamy 1050 sztuk, na to składa się 400 mamek i w tej chwili 355 sztuk w opasie. W ciągu 20 lat, kiedy ferma powstała, doszliśmy do pogłowia 1050 sztuk i zdecydowaliśmy się na utrzymanie rasy Limousin. Przemawiała za tym łatwość odchowu cieląt, łatwość porodów, niewysokie wymagania żywieniowe oraz łagodny behawior. Na fermie mamy trzy obiekty, które są matecznikami. Dwa są to przerobione popegeerowskie obory, zaś jeden postawiony od nowości. Każda obora posiada wyodrębnione kojce i na taką grupę składa się od 14 do 17 sztuk. W tej chwili matek na tych trzech matecznikach mamy 400. System utrzymania zwierząt, jaki Państwu tutaj prezentuję, jest to system alkierzowy. W tej chwili co drugi dzień usuwany jest obornik i ścielona świeża słoma. Zapewnia to znakomity dobrostan i komfort zwierząt. Naszym priorytetem jest dbałość o dobrostan i profilaktykę. W związku z tym bardzo ważnym uznaliśmy znalezienie zaufanego lekarza weterynarii, który nas dzielnie wspiera w tych działaniach.
Współpracujemy głównie w zakresie właśnie profilaktyki i rozrodu. Nasze działania realizowane są poprzez wizyty planowane, jak i również wizyty interwencyjne. Jeśli chodzi o profilaktykę, o której wspomniała Maria, to był priorytet i w sumie od tego zaczynaliśmy. Pierwszą rzeczą, z którą się zmierzyliśmy, to była wirusowa biegunka bydła. Pamiętasz, udoskonaliliśmy system szczepień. To była pierwsza rzecz, którą zrobiliśmy. Kolejnym ruchem naszym było usunięcie zwierząt trwale zakażonych. Przebadaliśmy wszystkie matki, wszystkie zwierzęta będące w stadzie, jak również badaliśmy zwierzęta nowonarodzone. Myślę, że to przyniosło bardzo duży efekt. Jeżeli chodzi o krowę, prowadzimy tutaj immunizację krów w kierunku biegunek cieląt nowonarodzonych. Dość istotne, ma to duże znaczenie w przypadku bydła mięsnego i tej rasy. Ważnym elementem, który wprowadzaliśmy, jakby mówię tutaj o wprowadzeniu Po kolei tych szczepień były szczepienie przeciwko bakteriom beztlenowym. Pamiętasz, duży problem mieliśmy z młodymi cielętami, nagłe upadki, więc wprowadzenie tych szczepień było konieczne.
Tak, tak.
I ostatnim elementem, który wprowadziliśmy, było to szczepienie w kierunku, czy jakby zapobieganie i walka z IBR-em. Komplet tych szczepień spowodował, że sytuacja jest stabilna w sumie od kiedy? Powiedz mi.
Od 2 lat.
Od 2 lat jest stabilna, także to też nie jest tak, że wprowadzenie i czy zaszczepienie od razu nam sytuację tutaj wyprostowało. Kilka lat trwało to, zanim żeśmy doszli do sytuacji, która jest w sumie zadowalająca na dzień dzisiejszy.
Zgadza się to, co Michał mówi, że tej odpowiedzi nie było od razu, natomiast potrzebowaliśmy chwili na to, żeby zauważyć na przestrzeni tych wszystkich lat, że zdrowotność stada podstawowego, jak i nowonarodzonych cieląt istotnie się poprawiła. Dla nas ta profilaktyka jest szczególnie kluczowa ze względu na system alkierzowy, gdzie presja patogenów jest dużo większa niż w chowie pastwiskowym. Stąd tak bardzo to jest dla nas ważny temat.
Kolejną rzeczą, której należy wspomnieć, to oprócz tego, że te zwierzęta są szczepione i poddawane tutaj immunizacji, to jest kwestia higieny i dezynfekcji, którą regularnie prowadzisz na stadzie i proszę Państwa, przynosi to efekty, bo coroczna, raz w roku czy dwa razy w roku?
Tak, raz w roku.
Raz w roku jest pełna dezynfekcja i mycie obiektów, co zapewnia nam jakby zmniejszenie presji środowiska i też istotnie to poprawiło nam zdrowotność.
Tak, pilnie potrzebowaliśmy tych zabiegów ze względu na to, że budynki nie są nowe, natomiast staramy się je utrzymać w należytej higienie.
Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o profilaktykę ogólną. Jeżeli chodzi o cielęta, powiemy to coś więcej w następnym materiale.
Dziękujemy.